Siemano, mam dzisiaj pewien problem do rozwiązania. Otóż ta strugnica. Kupiłem ją używaną, wiadomo. I mam problem z tym imadłem. Ono jest dość solidne, jest wielkie. Tylko że wystrugałem sobie... Miałem problem ją rozebrać, to tam później rozebrałem. Wystrugałem sobie przednią krawędź oraz tutaj szczękę imadła. I zbyt śliskie to zrobiłem. I mimo że mam ściśnięte bardzo mocno, bo już mocniej nie skręcę, to jestem w stanie rozruszać ten materiał. No nie tak powinno działać imadło, więc rozkręcę to sobie, przykleję tutaj korek i mam nadzieję, że to mi rozwiąże problem. Przy okazji, jak już będę kleił korek, bo kupiłem go troszkę więcej, żeby przesyłka była darmowa, bo to wiadomo, Allegro Smart, to zrobię sobie jeszcze bench cookie z takich tutaj kawałeczków. Zostały mi one, jak wycinałem w głośnikach te otwory. To mi podpowiedział po prostu Łukasz Korol w komentarzu. Możecie, ja zostawię link do niego tutaj na dole, do jego Instagrama. Robi chyba teraz swoją kolekcję, z tego co rozumiem, z jego postów. I naprawdę wygląda to świetnie. Tak jak mówię, on skomentował ten mój filmik z bench cookie i powiedział, że takie coś i naprawdę fajny jest to pomysł, więc pozwolę sobie, że tak powiem, wykonać to, mimo że to nie jest mój pomysł, ale naprawdę myślę, że jest świetny, więc warto. Dobra, nie ma tutaj za dużo co gadać. Prosta robota na niedzielne popołudnie. Muszę rozkręcić imadło, przekręcić. Tu już jak będę przyklejał, to przekleję chyba na cały tutaj przedni pas, bo cały mam go wystrugany, więc po prostu, żeby nie było tam różnicy grubości, to sobie po prostu przykleję tak i działam.
Ciasteczka już gotowe. Wyszlifowałem je tylko na szlifierce, zawoskowałem. Tutaj wiadomo, projekt warsztatowy, nie ma co się, tak powiem, zbytnio przejmować. To i tak będzie używane, a nie ten. Troszkę się ślizgają, nie jest to tak jak ta guma, ale i tak myślę, że to będzie fajne zabezpieczenie dla wszystkich, że tak powiem, projektów, żeby coś na nich stawiać. Więc jestem naprawdę zadowolony z tego pomysłu. Podoba mi się. Tak jak mówiłem, przykleiłem po całości. Oczywiście, jak to wyszło, wyciąłem najpierw dziury.
Wyciąłem najpierw dziury pod tutaj śruby i prowadnicę. Spsikałem sobie ten korek. Oczywiście zrobiłem to źle. Potem nie pomyślałem, przekręciłem, spsikałem go ponownie. No i doszedłem do wniosku, że jak to ścisnę, to ten korek mi to zaklei, że ten klej mi to zaklei. Więc na szybkości musiałem nowy kawałek obciąć. Normalna rzecz. Tak powiem, jak się nie planuje, tylko robi się w locie. Dobra, złapiemy sobie jakiś kawałek. No, rusza się nadal, ale jest chyba mniej. Myślę, że cała strugnica chodzi. Troszkę się ruszy. Teraz może jak z boku wyjdzie. Nie no, jest lepiej. Jest nieporównywalnie. Wcześniej jak z boku to w ogóle nie chciało łapać. No tak pewnie włożę, to nawet nie będzie szans, żeby to ruszyć. Nie, to nie ma szans. Czyli się trzyma. Trochę mi jeszcze tego korka zostało, więc jak będę miał jakieś odpady, otworniczka, wycinam sobie po prostu krążek i raczej narobię sobie jeszcze takich rzeczy, bo naprawdę fajny, fajny pomysł, podoba mi się. To by było tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Na razie.